Gdy pójdziemy do objawienia Jana, to tam znajdziemy fragment, który mówi: ponieważ zachowałeś słowo mojej cierpliwości, ja też zachowam cię od godziny próby, która przyjdzie na cały świat, aby doświadczyła mieszkańców ziemi. Od czasu spisania proroctwa do teraz minęło dwa tysiące lat. W tym czasie w historii świata nie miało miejsca wydarzenie, które byłoby tak wielkim spiskiem wymierzonym w ludzkość. Mam tu na myśli pandemię. Nie było miejsca na ziemi, w którym nie użyto siły i terroru. Ludzi walczących o prawdę zastraszano. Więc stała za tym wielka siła oraz moc, bez której cały ten plan nie mógłby zaistnieć. Otrzymałem wiele pytań, ponieważ ludzi zastraszano utratą pracy, szkoły. Nic nie kupisz, nie sprzedasz, nigdzie nie wyjedziesz, zamkną cię w domu. Cała ludzkość stanęła przed wyborem. Można powiedzieć, że została poddana próbie. Zatem co zostało wypróbowane? Otóż wiara. Zwróćcie uwagę, gdy tylko pojawiła się informacja o szczepionce, od razu wiedziałem, że jest to czyste zło. I wiem, że wy czuliście podobnie. I żadne z was nawet przez chwilę nie pomyślało, aby to przyjąć. Trzy lata terroru, zastraszania, nacisku zewsząd, nawet ze strony bliskich. Wytrwaliśmy. Przeszliśmy przez to dzięki wierze, bo wiara nas trzymała, wiara w Boga i Jego obietnice. Znak, o którym mówi objawienie Jana, którego tak wszyscy wypatrują i oczekują, nie odnosi się do ciała. Posłuchajcie Księgi Ezechiela. Ja jestem Pan Bóg wasz, według moich praw postępujcie, zachowujcie moje przykazania i wypełniajcie je. Święćcie też moje szabaty, które niech będą znakiem między mną a wami, aby poznano, że ja jestem Pan, Bóg wasz. Zatem, bracia, z wersetu jasno wynika, że wypełnianie woli Boga jest znakiem. Posłuchajcie, co mówi Mesjasz w Ewangelii Jana. Jeśli mnie kochacie, będziecie posłuszni moim nakazom. Jeśli żyjesz jak świat, to w ten sposób okazujesz swoje posłuszeństwo szatanowi, bo stoi za tym wszystkim. Tu okaże się wiara i wytrwałość świętych. Zastanówcie się, dlaczego nie czcimy innych bóstw, dlaczego nie oddajemy czci bestii, jak robią to inni. Bo nasze imiona są zapisane w Księdze Życia Baranka. Zostaliśmy wykupieni i zapieczętowani na dzień Jego przyjścia. I cokolwiek stanie się na ziemi, żadne z nas nie ulegnie tej jakże okrutnej sile. Byliśmy, jesteśmy i zawsze będziemy posłuszni Ojcu, jako Jego dzieci. I to, bracia i siostry, jest znakiem między Nim a nami.